Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się Pan Młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto Pan Młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swojej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie. Cóż to jest to coś, ta oliwa, której my nie możemy użyczyć innym, bo by i nam zabrakło, a ich lampy też by nie świeciły. Tak rozpoczynam tę medytację razem z wami. Świadomy, że są różne sposoby wejścia w tę przypowieść i różne jej odnoszenia do naszego życia. Ja rozpoczynam od pytania, co to jest to coś, czego my nie możemy użyczyć innym. Normalnie Pan Jezus nas zaprasza do tego, żebyśmy dzielili się dobrami, żebyśmy byli dobrzy, miłosierni, dawali miarą utrzęsioną, dobrą, zanadrza innych, którzy nas o to proszą. Wydaje się, że to coś, czego my nie możemy udzielić innym, to jest życie po prostu. Że chociażbyśmy bardzo chcieli, to nie możemy innym dać życia. My przekazujemy życie.
Jesteśmy jako rodzice zaproszeni do cudu życia, ale ono nie jest z nas. W związku z tym my nie możemy nikogo ożywić, nie możemy użyczyć komuś życia. Tak mi wychodzi z medytacji. I wtedy ta oliwa w lampach, ona jest po prostu życiem, prawdziwym życiem, żeby żyć, żeby świecić, żeby przynosić owoce. Każde drzewo przynosi dobre owoce, po owocach rozpoznajemy. Jeżeli by tak tropem mądrościowym de facto, iść, takie jest pierwsze czytanie o mądrości, to wtedy możemy zestawiać różne fragmenty innych wypowiedzi Jezusa, na przykład dlaczego się zbytnio troszczycie o odzienie? Czy ono znaczy więcej niż życie? Czy znaczy więcej niż ciało? Dlaczego się troszczycie o jedzenie? Czy ono znaczy więcej niż życie? Czy znaczy więcej niż ciało? Albo to słowo Pana Jezusa, cóż za korzyść by zyskał człowiek choćby cały świat. Zyskał, wszystko by zyskał, a na duszy swojej poniósł szkodę. To jest gdzieś w tym kluczu. I dlatego sobie lubię też dzisiaj wyobrażać te panny głupie, pozbawione mądrości, nieroztropne, jako panny, które były bardzo skoncentrowane na lampach. Tak sobie wyobrażam, że one naprawdę się troszczyły o lampy. I być może, że rozbudowywały te lampy, że zależało im na tym, żeby te lampy były jak najpiękniejsze, może trochę większe nawet. I być może, że stąd jest to, że jakby w proporcji jest za mało tej oliwy. To jest ciekawe, bo tutaj w tym tłumaczeniu jest powiedziane, że tamte nie wzięły w ogóle oliwy, tak to przynajmniej brzmi, że wzięły lampy, nie wzięły oliwy, a potem jak one proszą o użyczenie oliwy, proszą tych innych panien, to nie mówią, że lampy się nie palą, tylko mówią, nasze lampy gasną. To znaczy, że trochę oliwy jednak było. Dlatego wyobrażam sobie, że może właśnie jest to taki wątek zatroskania się o lampy, rozbudowywania lamp, tak bardzo z myślą o tym, żeby to było jak najpiękniejsze, że gdzieś się zgubiło, po co to wszystko jest. Po co jest nasza troska, po co jest nasze zatrzymywanie się, po co jest nasze zabieganie, bo de facto jest po to, żebyśmy żyli, żebyśmy przynosili ogień, tak, światu, żebyśmy oświetlali świat, żebyśmy ocieplali świat, żebyśmy przynosili dobre owoce.
I w takiej medytacji to wtedy możemy to słowo czuwanie odnosić do nie tyle niespania, bo wszystkie panny zasnęły, to nie chodzi o to, żeby nie spać, ile chodzi o taką troskę o życie swoje i o pytanie, co mi życie przynosi i rzeczywiście sprawia, że ja żyję, że ja świecę, że ja owocuję, a co też, i to jest bardzo trudne zadanie, sprawić może, że życie wycieka, właśnie, że zyskuje świat, wszystko zyskuje, nawet rozbudowuje tą lampę, ona jest bardzo piękna, ale ona nie świeci. Ona nie świeci, czyli życie jakby gdzieś się gubi. No. To wszystko, co robimy, to zatroskanie jest po to, żebyśmy żyli, żebyśmy naprawdę cieszyli się życiem. I przynoszę kolejny raz tutaj taką myśl mojego przyjaciela, księdza Krzysztofa Grzywocza, który w tym duchu właśnie, w duchu mądrości, miał serię konferencji u, koniec, u końca swojego życia, które dotyczyły takiego właśnie świadomego czuwania nad życiem w kluczu upraszczania życia. To jest bardzo ciekawe. Krzysztof u końca swoich dni, potem zaginął w Alpach, mówił, że my jesteśmy w trudnej sytuacji bardzo, bo my jesteśmy w krajach dobrobytu i żeby utrzymać ten dobrobyt, my musimy bardzo pracować i bardzo dużo energii poświęcamy na to, żeby to wszystko utrzymać. To była myśl też z brata Rogera, założyciela T Z, ale to jest też myśl zaczerpnięta z papieża Franciszka, z Laudato Si, podczas gdy najważniejsze jest, żebyśmy żyli i potrzeba mało albo tylko jednego. I Krzysztof mówił, jak uprościć życie, jak się zatrzymać, żeby właśnie czuwać nad tym, czy przez przypadek moja troska nie poszła za bardzo w lampę, a za mało w życie. Czyli w to, po co jest ta lampa, czyli po, w to, po co jest cała troska w moim życiu, to żebym po prostu kosztował życie. To też było takie przez Krzysztofa ulubione słowo, kosztować życie, żeby się ucieszyć tym życiem. No on też bardzo często mówił o takim wątku mistycznym, że kiedy zasiadamy do kawy, świadomie właśnie upraszczamy życie, to znaczy zajmujemy się sobą, żeby się spotkać. To to jest mistyczne doświadczenie. To niekoniecznie tam chodzi o modlitwę, ale kiedy się zatrzymujemy i spotykamy się ze sobą, to celebrujemy życie. To też było takie jego ukochane słowo, żeby celebrować życie. I tu potrzeba czuwania. Tu rzeczywiście potrzeba dodawania sobie otuchy nawzajem do upraszczania życia, do celebrowania życia, ponieważ to wiąże się z pytaniem właśnie, co mi życie przynosi, a co życie zabiera. I czasami akurat może być tak, że to, co zabiera życie, to jest pozornie bardzo dobre.
Bo jest mnóstwo dobrych rzeczy, jest mnóstwo dobrych inicjatyw, jest mnóstwo pobożnych nawet inicjatyw. Tylko jakby się chciało wszystko zrobić, jakby się chciało wszystko zrealizować, jakby się chciało być wszędzie, to się okaże, że nie damy rady, po prostu. I też, żeby nie mówić o innych, bo to jest zawsze takie niebezpieczeństwo kaznodziei, że mówi o innych. Dzisiaj wracałem z Warszawy, wczoraj ze współbraćmi byliśmy na pogrzebie pod Lublinem, pogrzebie mamy jednego ze współbraci. Dzisiaj rano wróciłem. Jechałem pociągiem i nagle mi się właśnie Krzysztof przypomniał, mój przyjaciel, ponieważ to było takie powtórzenie tej trasy, którą kiedyś odbyłem. I pamiętam tak trochę, no może nie ze wstydem, bo to nie jest dobre słowo, ale że wtedy akurat jak jechałem z Warszawy, byłem dyrektorem w drodze naszego wydawnictwa, to Krzysztof był w naszym klasztorze. Ja wysiadłem z pociągu, była godzina jedenasta, tak samo jak dzisiaj, <laughs> jeździ tak samo Berlin-Warszawa Express. Zdążyłem przyjść na mszę o jedenastej trzydzieści, musiałem bardzo szybko iść. Zdążyłem być w koncelebrze na tej mszy, zdążyłem się przywitać z Krzysztofem, a po południu poleciałem do Londynu. Poleciałem na targi książki w Londynie. I to jest ten wątek, że można cały świat zyskać, ale tego jest za dużo, bo nie starcza czasu na celebrowanie życia. I trzeba się zatrzymać również nad swoim planowaniem, nad moim planowaniem. Cieszę się, już bym dzisiaj tak nie zrobił, również dlatego, że kondycyjnie bym nie wytrzymał. Człowiek jak trochę się staje starszy, to wie, że już nie da rady po prostu. Nie da rady. Ale kiedy pisałem wprowadzenie do książki właśnie, gdzie były zebrane głosy na temat Krzysztofa, głosy jego przyjaciół i ten głos, który się najbardziej właśnie przewijał, dotyczący upraszczania życia, żeby świecić, a nie zajmować się lampą, tylko gromadzić oliwę, to też napisałem w tym tekście, w tym wprowadzeniu, właśnie Krzysztof świadomie to życie upraszczał i szukał tego sposobu na celebrowanie życia. A kiedy go poznałem, to to był taki okres, i tu znowu inny przykład, że ja byłem w stanie mieć sześć serii rekolekcji w Wielkim Poście. Sześć serii rekolekcji w Wielkim Poście. Pobożna rzecz, bardzo ważna, bardzo szlachetna. Ludzie czekają na słowo, ale sześć serii rekolekcji to naprawdę jest za dużo. I można wtedy naprawdę stracić duszę, będąc kaznodzieją, mówiąc o Panu Jezusie, o wzniosłych rzeczach, które naprawdę są potrzebne. I tu potrzeba czuwania. I to czuwanie to też jest dbałość o nasze przyjaźnie, żeby ktoś nam mógł powiedzieć, że może słuchaj, jednego dnia nie da się być w Warszawie, w Poznaniu i w Londynie, bo dusza tego nie pomieści, nawet jeżeli fizycznie dajemy radę, Albo potrzebujemy przyjaciela w ramach naszego czuwania, który by powiedział, wiesz, a może sześć serii rekolekcji? Nawet jeżeli to jest szlachetne, to to jest naprawdę za dużo. I warto rezygnować z dobrych rzeczy. Właśnie w ramach czuwania. Dlaczego? Ponieważ życie znaczy więcej niż odzienie, ciało znaczy więcej niż jedzenie i Pan Jezus nas zaprasza do tego, żebyśmy żyli, tylko, czyli żebyśmy świecili, owocowali i cieszyli się naszymi spotkaniami, naszymi relacjami i naszą miłością.